Miejsce. No, to jest też pojedynek pomiędzy Ronaldo i Messim, pojedynek w domyśle o złotą piłkę. Będzie akcja, będzie szansa dla Realu Madryt, czy teraz będzie 1-0? Tak! Gonzalo Higuain do dwóch razy sztuka w 11 minucie Real Madryt obejmuje prowadzenie i znów jak wielki błąd Barcelony w obronie. Javier Mascherano winowajcą tej bramki, a więc rodak Gonzalo Higuaina.
W tej sytuacji już Valdes nie mógł wiele zdziałać, aczkolwiek przy pierwszej sytuacji Higuaina mówiłem, że może lepiej nie czysto trafić piłkę, między nogami posłać bramkarza i chyba w tej sytuacji właśnie tak zrobił, że nie do końca tutaj w środek trafił. To przypadkowe wybicie piłki przez Pepe, ale katastrofalny błąd Mascherano, tak?
No, Andrzej, to jest asysta Pepe.
Między nogami. <laughs> Tak.
To jest asysta Pepe, to się często nie zdarza, tak.
Wielki powrót.
No i Gonzalo Higuain, ale wszyscy, którzy traktują to jako fantastyczny prognostyk dla Realu Madryt, powinni pamiętać, że w tym sezonie tak było z Walencją na pewno. Messi, lepszy od niego Mesut Özil w pojedynku zawodników z numerem 10. Sami Khedira, kontratak Realu, ale Piqué pomylił się, będzie szansa na 2-0. Złota okazja Realu Madryt, Ronaldo, Ronaldo, 2-0! Ronaldo! Nieprawdopodobny jest to El Clasico dla Realu, jak na 19 minut, jakby nie było tutaj Barcelony.
Ależ błędy środkowych obrońców Barcelony. Kolejny błąd wykorzystany, ale też Ronaldo ile czasu miał do tego, żeby oddać strzał. No źle się zabrał z tą piłką, ale miał naprawdę wiele, wiele czasu do tego, żeby ustawić sobie w ten sposób, żeby mógł uderzyć prostym podbiciem.
Gdyby to nie był Cristiano Ronaldo, pomyślałbym, pewnie jak wielu z Państwa, nic z tego już nie będzie, tak.
Ale jaki błąd tak, ale Piqué, dlaczego on biegnie do bramki, tak? A nie atakuje Ronaldo?
Andrzej, no byłeś napastnikiem, tak. Byłeś królem strzelców Igrzysk Olimpijskich, to przyjęcie Ronaldo fenomenalne. Valdes bezradny. I Ronaldo w tym momencie jest wielki. No, proszę Państwa, dzisiaj w tę transmisję zaangażowani są dwaj ludzie z polskiej strony, którzy będą wybierać złotą piłkę, bo selekcjoner Waldemar Fornalik, no i także moja skromna osoba, mam przyjemność być w tym jury i powiem szczerze, że jeżeli Ronaldo utrzyma taką dyspozycję, to będzie...
Dla Barcelony.
Xavi, może Messi. Leo Messi, ależ bramka! I to jest właśnie Leo Messi! To, co najlepszego mogło zdarzyć się dla tego El Clasico i dla Barcelony. Fenomenalna, wybitna bramka w 45. minucie. No i to jest człowiek, który świetnie wie, jak strzelać bramki Realowi Madryt. 15. gol w 21. El Clasico Leo Messiego. Zobaczmy, nie dało się tego zrobić lepiej. Minięty mur, spóźniony w tej sytuacji Iker Casillas zrobił to po prostu w sposób Boski, tak jak oni mówią.
Tak, ale wydaje mi się, że tutaj mur złożony z zawodników Realu Madryt przesunął się w kierunku, żeby zablokować strzał Xaviego, bo tutaj była taka luka, że rzeczywiście to...
2 minuty doliczone.
Nie mówię, że to było łatwe do strzelenia, tak? Ale ułatwili, to przesunięcie się muru ułatwiło zdobycie bramki Messiemu.
Nie był tym samym właściwie chroniony ten prawy róg bramki Ikera Casillasa. No i proszę, Barcelona w dziesiątkę. Barcelona, która miała tyle sytuacji przeciwko sobie, że mogła to przegrywać równie dobrze 0-5. Teraz przegrywa 1-2. W dwumeczu jest 4-4, ale więcej.